Cześć, tu Ela.
I Darek, czyli TraveLove.
Zapraszamy Was dzisiaj.
Do naszego podróżniczego świata. Jesteśmy na lotnisku, albowiem zatęskniliśmy za podróżami. No już tyle czasu minęło od ostatniej podróży.
Miesiąc?
Miesiąc.
Cały miesiąc.
Zbyt długo.
A że za oknem jest ciemno i mokro, znowu staramy się uciec tam, gdzie świeci słońce.
Tam, wy tego nie widzicie, ja widzę, mam przed sobą okna terminala na, na płytę lotniska. Jest ciemno. Jest ciemno, tylko migają światełka y, lądujących i startujących samochodów, ale tam jest ciemno, czarno.
Widziałeś latające samochody?
A co powiedziałem?
Samochody?
Samochodów? Jakich samochodów?
Przecież to dwudziesty pierwszy wiek, samochody już latają.
Samolotów. A jak sądzicie, dokąd dziś lecimy?
Jako cel tej wyprawy wybraliśmy południowy region, w którym obejrzymy piękne powulkaniczne jeziora, niesamowite miasteczka wybudowane na szczytach wzniesień, bajecznie położony papieski pałac oraz spróbujemy świeżych truskawek.
Wiecie, gdzie to jest? Już za chwilę wam powiemy, więc koniecznie zostańcie z nami do końca, bo obiecujemy mnóstwo pięknych widoków. A tymczasem... Czekamy na boarding. Boarding. Mamy nasze boarding pasy.
No dobra, ludzie się ustawiają już w kolejce, więc my chyba też tam musimy zmierzać wielkimi krokami tam do kolejki, a potem do autobusu i do tych latających samochodów.
Wsiadacie z nami? Dokąd dzisiaj z nami lecicie?
Cztery wyjścia w środkowej części kabiny przed i za skrzydłami oraz dwa wyjścia w tylnej części kabiny. W przypadku ewakuacji należy zostawić bagaż w kabinie, kierować się oznaczeniami na podłodze. Pokażemy teraz Państwu, jak używać pasów bezpieczeństwa. Aby zapiąć pas, należy złączyć obie jego części, a następnie zacisnąć go, pociągając za jego koniec. Aby rozpiąć pas, należy podnieść pokrywę klamry. Pokażemy teraz Państwu, jak używać maski tlenowej i kamizelki ratunkowe. Maski tlenowe znajdują się w panelach nad fotelami. Jeżeli ciśnienie w kabinie gwałtownie spadnie, maski tlenowe padną automatycznie. Należy chwycić najbliższą maskę, pociągając ją do siebie, uaktywni przepływ tlenu. Przed założeniem maski tlenowej zdejmij maskę ochronną. Maskę należy założyć w taki sposób, by zakrywała nos i usta, elastyczną taśmę założyć za głowę i oddychać normalnie. Czyli fotela przed sobą znajdą Państwo instrukcję bezpieczeństwa, która zawiera ważne informacje o bezpieczeństwie na pokładzie samolotu.
Ciao belli! Rozpoczynamy nową wyprawę, nową przygodę, nową wycieczkę. Dove andiamo oggi? Signora?
Jedziemy w tamte góry.
Jedziemy w tamte góry. Tam są góry.
A góry znajdują się niedaleko Rzymu.
Góry są niedaleko Rzymu. A co jest w górach? Pokażemy wam już niedługo, bo to bardzo fajna miejscówka. Okolica póki co jest paskudna.
Dziwnie to brzmi, wiem, ale w Italii również istnieją brzydkie miejsca i to właśnie jedno z nich. No jedyne co tu ładne to są drzewa piniowe, sosny tutejsze. Drzewa piniowe są przepiękne, tworzą parasole, parasole tworzące cień. Drzewa tworzą cień, tworzące cień, tak? Bardzo fajne. Mijamy wszystko co brzydkie po to, żeby zobaczyć to co fajne, ładne i przytulne.
Na początek, jak zwykle, zachęcamy do subskrypcji naszego kanału na YouTubie, najlepiej z dzwonkiem, by dostawać powiadomienia.
Do odwiedzenia miejsc pokazanych w tym odcinku zainspirował nas blog Italia poza szlakiem. Link do niego znajdziecie w opisie filmu.
To jak? Chcecie wiedzieć, gdzie dokładnie jesteśmy?
Zdradzamy tajemnicę. Jesteśmy nad jeziorem. Przy czym?
Przy Castel Gandolfo.
Castel Gandolfo, czyli letnia Castel Gandolfo znajduje się w tej chwili po drugiej stronie jeziora.
Rezydencja papieży.
Stąd mamy bardzo fajny widok. Zaraz zobaczymy, czy uda się zobaczyć kawałek Castel Gandolfo od tej strony między drzewami, dlatego że drzewa porastają cały brzeg jeziora. Uwaga, robimy obrót. Castel Gandolfo jest tam. Mamy je troszeczkę pod słońce, więc może w tym momencie nie jest najlepsza wizura. Tam Castel Gandolfo. Takie kopuły, widać kopuły? To są obserwatoria, tam są teleskopy astronomi- do obserwacji astronomicznych. E, są takie dość dzikie e, ścieżki tutaj poniżej. Jacyś panowie na rowerach w tej chwili popylają tamtędy.
Tutaj jest dwudziestego szóstego stycznia, tak? dwudziestego siódmego stycznia, a tu są młode listki na drzewach.
Słyszycie to? Gdzieś w tym krzoku żyje kolonia pitaszków śpiewających. Dla takich chwil warto żyć. Zawijamy się i pojedziemy do Castel Gandolfo, gdzie odwiedzimy papieża. Odwiedzimy papieża?
Którego?
Nie wiem, tego, który nas przyjmie.
Tu chyba Benedykt mieszka na stałe, na emeryturę przeszedł i tutaj rezyduje.
Tak? Dobra, zobaczymy, czy nas puści. Ciao!
Castel Gandolfo to jedna z dwudziestu trzech miejscowości w regionie Latium wpisanych na listę i borghi più belli d'Italia, czyli najpiękniejszych miasteczek Włoch.
Borgo to bardzo ciekawy włoski termin. Słownik tłumaczy go jako wioska, jednak borgo to coś znacznie więcej. To niewielkie, fascynujące włoskie miasteczko, zazwyczaj otoczone umocnieniami, które powstało w okresie między średniowieczem a renesansem.
I borghi più belli d'Italia to miasta reprezentujące ideę Made in Italy, włoskiej jakości i unikatowego stylu, a z ich historią wiążą się lokalnie wytwarzane produkty i wyjątkowe miejscowe zwyczaje.
Castel Gandolfo jest położone na krawędzi kaldery dawno wygasłego wulkanu. W samym jej środku powstało bardzo malownicze jezioro. Oglądacie kanał TraveLove. No dobra, lądujemy i idziemy zwiedzać miasto.
Kawy by się napił, nie? Jakąś kawkę by strzelił, włoską, dobrą.
Napiłby się kawy.
Ciepłą, czarną i słodką, i gorącą.
I bardzo dobrą.
I ciepłą, i gorącą.
Pijemy fantastyczną kawę Vergnano, tutaj jest logo.
Caffè Vergnano.
Vergnano, to nie jest reklama, nie mamy z tego żadnych profitów. Po prostu ją uwielbiamy. Pijemy w jakiejś lokalnej, niewielkiej kafejce w Castel Gandolfo. O, pan tutaj nam pięknie pośpiewuje razem z radiem. Bardzo fajny lokal, bardzo spokojny. Jesteśmy w tej chwili jedynymi klientami. Tutaj koło nas uwija się pan, wycierając stoliki i śpiewa.
Castel Gandolfo jest dzisiaj ośrodkiem sztuki, ceramiki, wielobarwnych mozaik z kamyków, no i oczywiście gastronomii. Restauracyjne stoliki stoją na samym środku głównej ulicy miasta. A dodać warto, że samo miasto jest bardzo długie i bardzo wąskie.
Zajrzyjmy do warsztatu jednej z lokalnych artystek, która zrobiła te wszystkie piękne rzeczy. Artista che fa tutte cose bellissime.
Hej, mamy nowy prezencik. O, z takiej tutaj firmy. Zaraz zrobimy mały unboxing i się pochwalimy naszym zakupem. Uwaga.
Miejscowa manufaktura.
Tak jest. Mano, e, fatto a mano, czyli ręczna robota. Uwaga. Tada. Kupiliśmy takie ręcznie robione serducho z kamyczków. Pani, którą przed chwilą poznaliśmy, robi ręcznie sama na miejscu takie cuda. Są też numerki. O, tak to wygląda w słońcu. Un bello cuore. Wybaczcie falstart, ale poszliśmy wymienić na drugie serducho, które ma niebieskie kropeczki.
No i je, no jest ładniejsze.
Dlaczego? Dlaczego wymieniliśmy?
Bo pani kierowniczka prosiła, żeby wymienić.
Rozumiecie? W takim świecie żyję. A jak będziecie nas szukać w Warszawie, to szukajcie takiego serduszka i tam jesteśmy my. Ciao.
Ulice miasta przepełnia swoista nostalgia, gdyż wszystkie zaułki pełne są staroci nazbieranych przez kolekcjonerów. Chwilami przypomina to pchli targ.
Mają tu jakąś dziwną fazę na rowery. A teraz niecodzienna gratka. Zaproszono nas do restauracji na podziemny spacer.
Con il camino. Prego.
Grazie.
Da questa parte c'è l'accesso alle grotte, quindi adesso voi scendete giù per arrivare dall'altra parte, a sinistra, sulla destra c'è un tavolo.
Ok. Tavolo, ok.
Scendete giù un altro po' perché c'è un tavolino a destra e un archetto dove si scende un altro po'. Voi scendete così arrivate di là.
Ok, grazie.
Ok, buona passeggiata.
Grazie.
Voi.
Buon appetito.
Posto molto interessante.
Przyznać się, kto lubi lalki?
Ale takie z horroru.
Takie z horrorów. Które są z horrorów? Pokaż demonicznego karzełka.
Co ciekawe, istnieje możliwość dotarcia do Castel Gandolfo na piechotę spod hiszpańskich schodów w Rzymie. Prowadzi tu Via Appia Antica, najstarsza droga z czasów Imperium Rzymskiego.
Inną ciekawostką jest fakt, że Castel Gandolfo nie podlega prawu włoskiemu, gdyż posiada status eksterytorialny. W najwyższym punkcie miasta stoi pałac papieski, w którym rezyduje emerytowany papież. Ma on do własnej dyspozycji ogromne ogrody, których obszar przekracza powierzchnię Watykanu. Co tu się odbywa?
A teraz na forum publicznym odbędzie się ważenie przed walką
A z kim pani będzie walczyć?
ze swoimi słabościami.
Ile wyszło?
dwadzieścia pięć i pół kilo.
dwadzieścia pięć i pół kilo, toż to jest waga kogucia.
A te pół, pół kilo to dlatego, że mam czapkę. Wzdłuż krawędzi miasta znajdziecie kilka punktów widokowych z restauracjami. Podczas smakowania lokalnej kuchni będziecie mogli podziwiać Lago Albano, czyli tutejsze malownicze jezioro.
Oglądacie kanał TraveLove.
Travela.
Jesteśmy w Nemi. Nemi. Znacie takie miasteczko?
Niedaleko Castel Gandolfo i niedaleko Rzymu.
Wiecie, z czego jest znane? Ano z tego. Z truskawek.
Città delle Fragole, miasto truskawek, gdzie nawet pod koniec stycznia można kupić świeże truskawki i poziomki.
Właśnie teraz stoi pan przy stoisku i sprzedaje truskaweczki. Truskawki z nami w Nemi. Truskawki i truskawkowe motywy są tu dosłownie wszędzie. Ze względu na korzystny klimat i odpowiednią glebę, truskawki owocują tu przez większą część roku. Uprawia się tu dwie główne odmiany: fragoline, okrągłe lub podłużne, oraz fragoloni, czyli truskawki olbrzymy.
La più grande fragola. Truskawka. Symbol miasta Nemi. Piękna.
Nemi, podobnie jak Castel Gandolfo, leży na krawędzi wulkanicznej kaldery, pośrodku której powstało jezioro nazwane Lago di Nemi.
Z jeziorem wiąże się bardzo ciekawa historia, mająca swój początek w czasach znanego z szaleństwa i rozpusty cesarza Kaliguli. Otóż zażyczył on sobie, by do imprezowania na jeziorze wybudowano mu pływające pałace. Powstały więc dwa ogromne jak na tamte czasy i niebotycznie kosztowne statki, w których miały odbywać się przyjęcia. Pałace ozdobiono marmurem i złotem, a do łaźni doprowadzono ciepłą i zimną wodę. Po upadku Kaliguli statki zatopiono w jeziorze, gdzie leżały zapomniane przez kilkanaście wieków. Odkryli je nurkujący wieśniacy.
W tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku Mussolini pod wpływem obsesji na punkcie antyku i rzymskich korzeni Italii nakazał ich wydobycie z dna. Uczynił z nich symbol związków z dawnym cesarstwem i jego potęgą. Tysiące ludzi przyjeżdżały tu z Rzymu, by je oglądać. Niestety w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku łodzie spłonęły i pozostało po nich jedynie wspomnienie, kilka zdjęć i nieliczne artefakty w pobliskim muzeum.
Oglądacie kanał TraveLove.
Magnesy z cytatami z Małego Księcia. Nie ceramiczne, tylko drewniane. Nie widzieliśmy jeszcze takich.
Nemi leży na skraju Parco dei Castelli Romani, czyli Parku Zamków Rzymskich. Do dziś w mieście zobaczycie posągi bogini Diany, której kult kwitł kiedyś na pobliskich wzgórzach. Oto, moi drodzy, mistrzyni wyszukiwania i wykorzystywania każdego promyczka słońca. Uwaga, przedstawiamy.
Pani Słoneczko, <laughs> pani ławeczka albo cokolwiek innego.
Znaleźć takie słońce w styczniu to rzadkość i przyjemność. Ale pani Słoneczko wie jak i wie gdzie.
Usiąść, żeby było ciepło.
Pani Słoneczko umie w to.
Robię zdjęcie. Trzymam je tu i teraz tak, tu mam piękny widok, spoglądam w tę stronę, też mam piękny widok. Wystarczy zrobić zdjęcie, otoczyć się zdjęciami i wszędzie masz piękne widoki. Albo być w takim miejscu jak tutaj i patrzeć i się opalać.
Żegnamy się już z Nemi, bo na zachód słońca musimy zdążyć do Frascati, kolejnego miasteczka leżącego na wzgórzach otaczających góry albańskie, skrywających park rzymskich zamków.
Jeśli planujecie wyprawę do Italii, to koniecznie zajrzyjcie do bloga Italia poza szlakiem. To kopalnia wiedzy i inspiracji o włoskich regionach, miastach, restauracjach i innych wakacyjnych atrakcjach. Link zostawiamy w opisie filmu. Nasza ulubiona turystka dochodzi do jakiegoś fajnego skweru, który nam za chwilę zaprezentuje. No, pani turystka, gdzie jesteś?
Ale tam fajnie, bo tam jest ulica w górę taka ładna. Też pójdziemy tam.
Tam pójdziemy gdzie?
Tam. Tam. Tam widać tam duży ruch.
Pani się normalnie ubrała jak jakiś kloszard. Te wiszące swetry, warstwy swetrów, no po prostu są przefajne, urocze i szyk, szyk i czarm i po prostu.
No bo przecież mówiliśmy przed chwilą, że jak się robi ciepło, to się człowiek rozbiera, jak się robi zimno, to się ubiera. No więc trzeba mieć wszystko przy sobie, żeby móc pozakładać albo pozdejmować. Jakie fajne! Widziałeś to? Widziałeś, jak szedłeś? To? To całe widziałeś, czy nie?
Jeśli mam być szczery, to przyszedłem tutaj to sfilmować albo sfotografować.
No właśnie, ja ci pokazuję, że to jest takie fajne, żeby można było sfotografować. Możesz tu teraz stanąć i sfotografować. No to ja sobie pójdę.
Co pani tutaj demonstruje?
Jak pokazuję ci, że możesz to sfotografować. Cofnęłam się z tamtej ulicy, żeby ci pokazać, że możesz tu zrobić zdjęcie. Nie krępuj się, idę sobie.
Widzieliście to? Widzieliście to, z czym ja muszę żyć? Ja to, ja to mam na co dzień. Ja to mam na co dzień. Uwaga, znowu, znowu tu idzie. Znowu tu idzie.
Nie z czym, tylko z kim.
I to już wszystko na dzisiaj. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, to zostawcie palec w górę.
Ucieszą nas Wasze komentarze i uwagi, a jeśli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału, to teraz macie szansę to zmienić.
Jesteśmy we Frascati. Frascati bardzo ładnie położone miasteczko, bardzo stare, niedaleko Rzymu. Bardzo niedaleko, na zboczu góry.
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 Jakieś.
Jakieś, nieważne. Ważne jest to, że są tutaj dwie fajne wille, przynajmniej dwie, może trzy. Stare wille włoskie. Za nami wodospad, kaskady jednej z nich. No gdyby te wszystkie człowieki nie gadały, to byśmy mogli posłuchać, jak śpiewają ptaki.
My jesteśmy TraveLove.
A wy do następnego odcinka nie przestawajcie podróżować.
I niech słońce zawsze będzie z Wami.
I niech zachodzi zawsze dla was.
Żywopłot z liści laurowych. Jak ktoś chce, przychodzi, zrywa i ma zupę aromatyzowaną. Boskie.